Witam wszystkich, jestem Marcin cztery, a to co widzicie to Mount and Blade Warband, mod Dynasty Warrior Romance w Trzech Królestwach. <clears throat> Miałem naszą przygodę Kasiąciąg. On od razu na starcie zrobię mały przeskok, by was nie zanudzać, jak zbieram znowu żołnierzy. Widzicie, teraz mam siedemdziesiąt sześć oddział. Mam punk, to jestem ja. Bodyguard, Battle Guard. Tu mam konnych, tu mam tych, Nano Warriorów. Miałem ludzi, którzy po prostu tak awansowałem. Tu mam Kloka, yy, Battle Officera, konnego, mm, jednego nano tanka zrobiłem. <clears throat> Teraz by nie przedłużać, idziemy, muszę sobie zmienić sprzęt. Mamy. Hmm. dwadzieścia jeden, dziewięć, jedenaście. Oczywiście to, trzeba było napadać wioski, łupić, mordować, gwałcić, jak to zwykle to bywało w średniowieczu. <clears throat> Tu. Najpierw to. <clears throat> Robimy tak, nigdy nie wiadomo, ile będzie trwało oblężenie zamku. Mm. Armor. Mm-mm. Nic. Nic z tego, nic z tego, nie. Mm-mm-mm. Broń, oczywiście, broń. Trzech. Chociaż raczej wątpię, żebym tego użył, chociaż jednego ciosu wykonał, ale...
<clears throat> Dobra, weźmiemy to. Zamiast tego. Uuu, brakuje mi. Gotowe. sto dwanaście. <clears throat> No to jedziemy dalej. Hmm. Oczywiście, jak zarabiałem, to zarabiałem też, widzicie, wrogiem jest. Głównie to jego wszystkich robiłem. Idziemy tutaj, zobaczymy. <clears throat> C. Nie mam, będę musiał wbić. O, mało mi brakuje. <clears throat> Jak na pewno tam spotkam jakiś oddziałek. Będzie miło roznieść pierzynę. O! Świetnie, weźmiemy to. <clears throat> Buty. Są Dragon Boots. Smocze? Nie ma smoczych. Dobra. Weapons. Mam osiemdziesiąt jeden tysięcy. piętnaście tysięcy. dziesięć, dziesięć. Hmm, mało. <clears throat> Ale zostanę przy tym. Wybaczcie. Dobra, yy, w takim razie jedziemy... Yy, tamtędy. <clears throat> Jedziemy, jedziemy, jedziemy. <clears throat> Piękna i miła droga. Cholera, nie wiem jak się przyspiesza.
Aha, tak się zatrzymuje. A w takim razie... Nie to. Mm. Może tutaj znajdę jakiś fajny, fajny obraz. <clears throat> Ale czego jak nie znajdę, to ci... ciężko będzie. Yy. Mam dziewięćdziesiąt broń drzewcowa, siedemdziesiąt. Więc trzeba było wziąć tamten miecz. Market. Weapons. dwadzieścia cztery, osiemnaście, piętnaście, dwadzieścia trzy. Kurde, nieciekawie, kurwa, będę musiał wziąć to. Dobra, weźmiemy tak. To. Zbalansowany mecz, to znaczy było. I to. Jeszcze jedną tarczę. Tą. Jest dosyć duża. I to. Chodzę. Konia zdobyłem. To tam... Słoń, znaczy, ale słonia nie. No właśnie, będę musiał kogoś zaatakować, bo kurde, zaraz mi tutaj się tak mało doświadczenia mi potrzeba. Kurde, tutaj cierpię na deficyt przeciwników. Właśnie mam party. A nie mam jeszcze, cholera. No to może być mały problem. O, o, o. Karawana nie. To też gdzieś zawsze było pełno bandytów, to zawsze. Dlatego obozu ich nie zaatakowała? Nie zaatakowała? No cholera, to zobaczymy, pojedziemy, zobaczymy. Nie pamiętam, co tam było w drugim odcinku. No i to ładnie pięć pa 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 bonanza. Tam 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 ta bonanza. Tu, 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 Idziemy, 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 idziemy. Pędzimy po zioło, aż robi się wesoło. Ta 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 ta, ta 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 ta. Hej, hej, marihuana. Ta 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 ta, ta ta ta. Hej, hej, marihuana. Ta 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 ta, ta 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 ta. Hej, hej, marihuana. Ci są lepsi. Czekaj, zobaczymy ile ich. Może, może wymienię tamtych bodyguardów na to. Sześciu. Za pięćset siedemnaście. Moment. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No tak by w takim razie. O! pięćset dwadzieścia. Wezmę to, bo z tym będę musiał iść na zamek. Czekaj, to zmieniać. <clears throat> I dobra. Eee, kurwa, mam pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt dwa. Good. Dobra. Weźmiemy całość. Miasto ma mniej żywności, mniej dni wytrzyma, ale ja jestem spokojny o naszą przyszłość. <clears throat> Idziemy tu, tu i atakujemy. Może jeszcze uda mi się kogoś tam wytrz-, wytrzasnąć. Nie, nawet tam bandyci podskoczą tak. Z taką armią? Zobaczymy, czy coś mogę ulepszyć w ogóle. Bo tre-, trenera mam. I to za mało jest. O, Riders Camp. Świetnie. Będziemy zamek, co będziemy się... O, pięciu ludzi. No, ale tak nie potrzeba. Idziemy, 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 idziemy. O! Siedmiu. Dobra, w takim razie tych...